Oto Niko Bellic, co oznacza, że krótko mówiąc pokazuje grę Grand Theft Auto cztery. Dlaczego Grand Theft Auto cztery? E, no wszystkie moje mroczne historie jak zawsze zaczynają się od takiej platformy, która nazywa się Steam, a mianowicie promocji, która... Promocji, tak. Tym razem promocja dotyczyła właśnie omawianej produkcji wraz z dodatkami i można ją kupić chyba jeszcze nawet dzisiaj za ile? trzydzieści pięć złotych. To nie jest jakaś wielka okazja, bo ona była dostępna z tego, co mi ludzie meldują, za dwadzieścia złotych w grudniu, no ale wtedy jakoś ani nie miałem peceta, ani nic, żeby to zbadać. Tak więc cóż, Maciek Makuła z tej strony i witam was w walce z nałogiem poświęconej grze Grand Theft Auto cztery. To jest obrzydliwie nałogowa gra. Ech, abstrahując od całej tej i strony artystycznej, bo tu jest bardzo fajnie poprowadzona fabuła, oczywiście zawsze świetny voice acting, muzyka i technologia, ona pozwala na robienie takiej mocnej rozpierduchy i to mamy teraz którą godzinę? Niech no rzucę okiem. siedemnasta czterdzieści, to jest koniec poniedziałku, on nie jest uważany za najprzyjemniejszy dzień tygodnia. I ta gra pozwala mi robić to, co mam ochotę robić w poniedziałek, a robię niestety bardzo rzadko, czyli wyjść na środek skrzyżowania, wyciągnąć spluwę i oddać kilka strzałów ostrzegawczych i patrzeć, co się dzieje. To, za co kocham wersję pecetową. <laughs> Jak ten gliniarz w ogóle, nie wiem od czego zacząć, ta gra mi się tak podoba. Ech, za co kocham wersję pecetową. Ona tutaj niweluje w dużym stopniu efekt znany z konsoli, który nazywam Jestem Legendą. Mianowicie grając w G T A, człowiek się czuł właśnie jak Will Smith z tegoż właśnie filmu, wcielając się w postać bohatera głównego tego właśnie filmu, który tam egzystował sobie w tym strasznie opustoszałym po e, chorobie, po wygnięciu ludzkości o e, Nowym Jorku. Więc Nowy Jork był opustoszały i tam sobie żył Will Smith. I tak się można było czuć w Grand Theft Auto cztery na konsolach. Niestety tam były trzy samochody na krzyż, czyli jakieś sześć osiem na ulicach. No to był dramat. I na P C to znika. Jest to złudzenie zaludnionego, żyjącego miasta, w którym pojawia się taka osoba jak Niko, czy właściwie Niko pociągany za sznurki przeze mnie. <laughs> O, i jest technologia, jest euforia, czyli silnik odpowiedzialny za to, że jak zachowują się te postacie, to jest animacja algorytmiczna. Boże, to jest genialne, w sensie, że tutaj goście nie, nie, nie bazują tylko i wyłącznie na motion capture, ale te nasze ludziki próbują się odnaleźć same w sobie. Może uda mi się to jakoś wytłumaczyć na przykładzie. Jest strasznie fajne oświetlenie, mi się bardzo podoba tutaj ta strona graficzna tej gry. Ona jest na P C skopana pod wieloma względami, to znaczy nie uważam tego za złą optymalizację, bo to naprawdę jest ciężko jak zoptymalizować, żeby to chodziło. Tu jest tyle detali i to wszystko też jest tak wrzucane. Tu mało jest tego predefiniowanego, no to jest otwarty świat. O Boże, Niko, już wstawaj. Porozmawiamy teraz z policją, żeby mnie... O, mówiłem o tym właśnie euforii. Zostawiam sobie jednego gliniarza na obiad. Zobaczcie, jak się będzie zachowywał, jak strzelę mu na przykład w, w biodro, chwyta się za biodro, w bark, chwyta się za bark. Próbuje wstać. To nie jest do końca predefiniowane.
Tak samo dotyczy to pojazdów. One się gną dokładnie tak jak powinny, <laughs> może nie jak powinny, ale gną się w zależności od miejsca trafienia, właściwie uderzeń. Dobra, zmyjmy się stąd, nie będę miał drzwi niestety. Mówiłem o tych śladach po kulach, że tak ta, ta, ta bryka będzie bosko wyglądała. Niech oddadzą jakąś salwę ostrzegawczą. Czy panikują? No panowie. No z tobą skończę już. No dobra, Niko, jedziemy, bo widzę, że nie chcesz mi dosięgnąć tam, gdzie cię proszę. Wyłączę syrenę, żebyś mnie nie płoszył tutaj zwierzyny. Czy rozbiję ten... O, siateczkę cudownie. I pojedziemy starym traktem kolejowym. Ym, ależ to zaczęło bujać. No, co jest, chłopcy? Coś mi Niko nie chce strzelać. No i jeszcze jedna rzecz związana z wersją pecetową jest możliwość nagrywania własnych filmów i późniejszego oczywiście edytowania ich po ściągnięciu odpowiednich modów. To jest też bardzo ważna cecha, ja tak lubię się napawać moimi osiągnięciami. A tak w ogóle to jest sam początek gry tak naprawdę, bo pobrałem sobie też te dwa dodatki, które bardzo mi się podobają pod tym względem, że lubię zawsze dobre dialogi i ciekawie poprowadzoną fabułę i te, one to zapewniają. Rockstar w ogóle zawsze przykładał dużą wagę do tego typu rzeczy. Tam jest świetny voice acting i jest ta strona muzyczna. O, może dlatego porwiemy sobie inny samochód, w którym jest radyjko. No, może za innym razem jednak dałem się zrobić jak frajer. I teraz będę musiał sobie, tak już abstrahując, pozyskać Xboxa obowiązkowo, bo chcę koniecznie sprawdzić tego L A Noire, który... No właśnie to z, z grami e, ostatnio Rockstar dokładnie tak, że nie, nie pokazują nic gameplayu konkretnie, z G T A było podobnie. No sio kobieto. I nie wiadomo czego się spodziewać. No. I całkiem przyjemna bryka. Zobaczymy, jak sobie radzi w zderzeniu z pieszym. O, strona ścieżka muzyczna. To jest naprawdę bardzo ładna rzecz, to znaczy oni tak dobierają sobie... Hmm. To jest precyzyjnie dobrana mieszanka, mieszanka studencka wręcz.
Tak by się jakoś wpasować w wizję świata Rockstar. Tak samo jak podoba mi się model jazdy, on też nie jest realistyczny w żadnym <laughs> stopniu, ale y, jest bardzo przyjemny, bardzo ciekawy i tak ogólnie wpasowuje się w tą wizję świata. Jaka to jest ta wizja świata? Bo ja wiem, na pewno nie jest komik tak bardzo komiksowa jak w poprzednich częściach, to nie trudno zauważyć. Nie jest też realistyczna do końca. Jest taka, bo ja wiem, klimaty filmowe, coś takiego. Te pościgi są obrzydliwie filmowe, te samochody się bujają jak opętane, podskakują, to dodaje takiej efektowności. I w ogóle te wszystkie, ta grafika, te filtry tutaj na przykład. A tu jaki piękny korek, kilkadziesiąt samochodów, no i to jest to, a nie jakieś e, pff, pustostany. <laughs> No jak to wygląda w tych paru obiciach. Ja w ogóle ich zgubiłem, wow. Czasami potrafią się z-, zrobić w balona. No to nic, to trzeba wrócić do zabawy. Zobaczymy, zjedziemy więc w takim razie w jakąś bardziej zaludnioną okolicę. Podoba mi się też, jak się zmienia ogólnie kolorystyka w zależności od pogody i tego, co autorzy chcą nam tutaj wcisnąć.
Come on, you piece of shit, start!
O, zgasł. No w sumie nie dziwne, bo tam już nie ma za bardzo co po tym silniku zbierać. Ale nie wyrzucimy go, nie będziemy tacy potworni. O, i są piesi, uwielbiam to robić. Dzień dobry.
Come on, fucking move!
A, niestety się zapalił. O Boże, Niko, zawsze zapominam zatrzymać się do końca, kiedy on wysiada. No to co? Łubu dubu. Kiedy to wybuchnie? Boże, jaki cwaniak. Tak, uwielbiam to, że ludzie zachowują się tak w miarę nieprzewidywalnie. Och, jest tam jeszcze jakiś gliniarz. Patrzcie, jak on się, on się porusza, ta animacja właśnie, o której mówiłem. Kochany grubasek. Oni tak strasznie zawsze na tych gliniarzy, takich frajerów kierują. Jak się graliście w Vice City, oni tam rzucali tekstami typu rzuciłem siłownię po tym, jak rzuciła mnie żona. <laughs> Ogólnie potworni nieudacznicy. Wow, wgniotło mi się koło. Uwielbiam takie drobiazgi, gdzie wszyscy wyruszyli na pieszą wycieczkę. No i co? Zrobiła nam się mgła. To jest takie piękne w tej grze, tam, ta malowniczość. Spróbuję upolować ciężarówkę może, albo troszkę z nim powalczę. Nie, może nie stoi najlepiej ze zdrowiem. No ale cóż. Co tam, drzwi są w ogóle wgięte? Nie chciał wysiąść, Niko? Tu potrzebuję twojej broni, twoich ubrań i twojego motocykla. No gdzie ty, biedactwo? Musiałem cię zastrzelić, bo niestety zaplątałeś się w drzwi.
No i uciekamy dalej. Tu jest coś, co, nie wiem, myślę, że mi się podoba, jakiś skok. A, woda. Największy wróg samochodów w Grand Theft Auto. Kurczę, niestety mam tutaj strasznie wyciszone głośniki z racji tego, że nagrywam. No nie podpiąłem sobie oczywiście wspaniałomyślnie słuchawek, ale nie słyszę, co tam gra. Brzmi jak jakiś Herbie Hancock. No i to jest kolejny, nie wiem, argument za tym, żeby, że warto w tą grę grać, bo ona niesie taką pozytywną dawkę emocji związanych z, nie wiem, wzbogacaniem się kulturalnym. Ojej, jak mnie wzięli. Na szczęście po eliminacji kierowcy udało mi się ich rozepchać. Tutaj też wyeliminujemy kierowcę. O, i zaczną się cuda. Jakiś kierowca myśli, że ucieknie zemście Niko. Nie, nie ma. O, i będzie... <laughs> No, ja też wypadłem. Niko, wstawaj, podnieś ten samochód jak mały, mały Superman. A, on tak strasznie słodziacznie biega. Ja podejrzewam, że nie włożyli mnóstwo pracy w tę animację. Z żywcem <laughs> bosko po prostu wygląda. To plus mimika postaci. O. Chyba trafiłem w kierowcę. A, chyba. Trzeba być pewnym zawsze. No i tak sobie można grać. To jest gra, która trafia do szerokiej publiczności, ponieważ znajdą tutaj osoby coś lubiące fabułę. No i tacy ludzie bawią, nie wiem, tacy jak ja, którzy teraz po prostu potrzebują szybkiej rozpierduchy. Są jeszcze w ogóle tryby multiplayer, które przetestujemy. Ja się tak strasznie cieszę, że w końcu to mam na peceta. Zaraz powinny pojawić się słaty w swojej ciężarówce. To już w ogóle będzie bajka. Ojej, co tam się dzieje. Gliny mają zawsze skłonności do bycia kamikadze w tej grze. Mm, ten model jazdy jest strasznie bajeczny. Podepnę pada chyba za niedługo, żeby się w pełni nim delektować. No i co, trochę ich wyrolowałem. Oczywiście jest helikopter, który zaraz mnie wsypie. Ale na dobrą sprawę za niedługo ucieknę. Chociaż nie, ten obszar jakoś strasznie się zwiększył. O! Motocykl.
Dispatch news team from East Island.
To będzie zabawa. Zostań, zostań.
You want me to finish you off?
Przede wszystkim podoba mi się tak, jak Niko wkłada kask. Tylko zawsze oczywiście wtedy traci na czasie. O, jest magiczny wyskok. <laughs> Genialne, czyż nie? Nie wiem, jak się jeszcze tutaj steruje wychyleniem, więc będzie fail totalny. Boże, Niko. <laughs> O. Dobrze, że miał kask, nie? To jest ten tekst. Dobrze, że mu łańcuch nie spadł. O, przypomniałem sobie. No i wracamy do punktu wyjścia. Ah, jak nowy. Dobrze, no to co? To tak wygląda moja szybka relacja, ukazanie mojej radości w związku z tym, że dostałem w końcu Grand Theft Auto cztery na peceta. Och, nie mogę się powstrzymać przed tym nigdy.
Trigger, huh? Fuck this place!
<laughs> I to ten silnik. Ragdole są zawsze świetnym tematem. O, czym się objawia ta animacja? Patrzcie, jak Niko się bosko ustawia. Skuter. A, będzie dobrze, no. No, nie mówiłem, podnosi się coś tam, oddycha.
Got an assault on a civilian in Western Casa.
A to dopiero pierwsza dzielnica. Strasznie jestem ciekaw, co oni tam zrobili w sumie w Lost and the Damned oraz Balladzie o geju Tonym, czy w sumie wesołym Tonym. To są zawsze te... E, <laughs> to są zawsze takie, bo ja wiem, dwuznaczności, które Rockstar uwielbia. A już widzę, jak się przytrzymuje shifta, to mogę balansować. Dobrze mówię? Figa nie, dobrze mówię. Bo jej. To co, trzymajcie się. Poniedziałek, najgorszy za nami. Chyba że jesteście pasażerami tego samochodu.
You want me, huh?
Tak więc miłego, cześć!